Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Summerland. Z tej strony Nina i kontynuujemy. Okej.
You know, I'm having a lot of trouble understanding you.
Coraz gorzej.
What you're doing is awful, but you seem to have remorse? I mean, your intentions are good, but God, I just... What you're doing is inherently bad. You are committing crimes, you are helping criminals, but... No, no. You know what? I deal with the bad people. And if I deal with the bad people, then you're a bad person. What was it you said before? I don't have much remorse. If you've done something bad, then you deserve the punishment. Well, good. Glad that's all sorted out. Before you go into your next trial, I wanted to question you just one last time, if you'll indulge me. <laughs> I say that like you have a choice. Okay, into the next room you go. Chop, chop.
No, ciap, ciap. O, zaraz przeczytam.
I don't think it's any secret that people act on instinct, at least partially. What's a bit more divisive is what those instincts are exactly. Some would argue that, by nature, the human race cares about survival and protecting what's close to them. They want to ensure that their lives are protected and lived to the fullest. In short, they believe that people are inherently selfish. On the other hand, some people believe that people will naturally disregard their own wants and desires for the betterment of a larger community. People would rather benefit the world as a whole rather than benefit themselves. In short, not selfish. So what do you think? Are people inherently selfish by nature or no? Once you answer, head back through the door to your next trial.
Z natury człowiek jest samolubny raczej, bo jakby dąży do zabrania dla siebie swoich zasobów. Zazwyczaj dla siebie i dla swojej rodziny, czyli jakby dla przetrwania swojej puli genów, czyli swoich potomków. Ale z punktu widzenia ewolucyjnego to wiemy, że nie przetrwamy sami i z natury jest jednak samolubny, jak to zwierzę. Jakby, no ja nie przeczę, że u zwierząt też się zdarzają takie przejawy empatii, ale tu chodzi o taki instynkt przetrwania, tak? A jeżeli chodzi właśnie o rozwój cywilizacji, to samolubność nie sprzyja rozwojowi cywilizacji, ponieważ no, jednak trzeba dbać o całe społeczeństwo, żeby ono działało i dawało nam obronę przed innymi, przed drapieżnikami, przed innymi ludźmi, w sensie no, przed okolicznościami, przed zdarzeniami, lepiej w kupie, tak? Ale z natury jesteśmy samolubni, ja tak uważam.
No. To lecimy dalej. <laughs> Ojku. Fajna ta gra jest. Szkoda, że tak słabo zoptymalizowana, ale... Jeszcze tylko dwa, tu będzie koniec. Ciekawe, czy a w ogóle ona ma w ogóle jakieś dodatkowe zakończenia?
So this is Charlie's place. Why is it so small? I know I cleaned at least 100K from the laundromat. Where's all of that money going? Whatever. I need to get what I came here for. I have to stay quiet, though.
Zestrzelimy go? Ciemno jest. To w kuchni go nie będzie. Chodźmy gdzieś dalej, żeby nie przedłużać. Co ty gadasz?
Charlie's asleep in there. I need to be quiet.
Czyli to tylko dla obrony. Mamy sobie poszukać jakichś swoich własnych, swoich pieniędzy, tak? Które nam się należą, żeby przetrwać. Facet... Nie było...
This has to be where he keeps the money. I need to find a way to break into it. It's locked up tight. I need something to open it with.
Dobra, pójdziemy, znajdziemy łom i <laughs> zawsze ten łom. Ale on ma jakieś dziecko tutaj, to może zrobić podłą podłość. No tu są pieniądze wyznaczone.
Oh, Charlie.
A szkoda, że takie literki. Dobra. Aha. To czym mam to otworzyć? Śrubokrętem?
I could use this to wedge into the safe. I just need something to jam it in with.
Wiesz co, może... Ja tu nic nie widzę, w ogóle jest ciemno, brzydko. Gra mnie troszkę wkurza tymi rozjaśnieniami chwilowymi. Nożem? Bez sensu. Może jednak. Łyżką? Jakoś się nie włamywałam do sejfu nigdy. Nie wiem, jak się włamuje może łyżką. Też się da.
Może większą łyżką. No to nie mam pojęcia czym. A tu nie ma... Nie, myślałam, że tutaj jest kłódka i najpierw kłódka, a potem... No to poczekaj. Tu nie. Tu nie. Tu nie. O. No spróbuj tym.
It's locked up tight. I need something to open it with.
Więcej pokojów tutaj nie ma, więc generalnie...
Charlie's asleep in there. I need to be quiet.
A może zaświecić światło chociaż? <laughs> Jak to ten włamywacz, który nie umie? Coś stuknęło, zaraz mnie wystraszy coś. Ale tu nie ma nic więcej. W ogóle ma porządek straszny jak na faceta. Wiem, jestem okropna. Nie, żebym miała porządek w kuchni, naprawdę, panowie, nie obrażajcie się, ja jestem straszna. Na studiach to po prostu była masakra. Myśmy miały z dziewczynami taki... Nie było czasu zmywać, więc zazwyczaj nasze naczynia były zmywane, kiedy same poszły do zlewu i się tam <laughs> wrzuciły. No co nauki było dużo. Ja na psychologii, współlokatorka z pokoju na medycynie, więc generalnie no. Piw paw, oddawaj moje pieniądze. No bo się zdenerwuję. Dobra, może w tej kuchni coś jeszcze jest, bo generalnie tu nie ma innych pomieszczeń. Tu musi coś jeszcze być. Ale naprawdę, no wiem, łyżką do sejfu to głupota. Czekaj, może coś się otwiera, albo coś ten deseń. A nie możesz po prostu zwyczajnie spróbować ogarnąć hasła, kodu, czy co tam ten sejf ma. Ach. Dobra, tu w kuchni nic nie ma. To może jeszcze...
O. Tak i...
There. I should be able to open the safe with these.
Mhm. Tak myślisz? Przecież jak ty chcesz to zrobić? To jest safe. Wiesz, do czego służą sejfy? Mhm. To nie jest szafka z drewna.
Okay, quiet now.
Mhm.
And there. God, this is more than enough.
Brawo, ty!
I can get my medicine and...
No.
Let's get out. I'm not leaving you just yet, Joey.
Aha. Słyszałam dwa głosy. Czekaj, ja tutaj mam wejść. Nie?
Wait. Hold on. Oh, shit. I'm so stupid. He's going to trace this back to me. He knows where I live and... Shit. He knows about Joseph. What am I doing? I shouldn't have done this. I can't go back. The safe is already broken and my prints are all over it.
Następny się zabezpieczył.
Okay, okay.
Jery!
Calm down.
Pomoc.
I can handle this. I can't let him follow me. I know what I have to do.
Masz go zastrzelić. Taka eskalacja, nie? Tej sytuacji jest cała.
I can do this. I have to do this. For Joseph.
I to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.